Proszę siadać. Pani Anna, lat 37, tak?
Dziękuję. Tak, to ja.
Co jest głównym powodem dzisiejszej wizyty?
Chciałam skonsultować, bo mam w zasadzie taki problem, mm, serce mi kołacze. Mam takie sytuacje, gdzie ono bardzo intensywnie bije i po prostu chciałam coś z tym zrobić, bo się niepokoję.
Y, Zechce Pani opisać, y, co Pani rozumie pod pojęciem tego kołatania? Czy ja dobrze rozumiem, że myśli Pani o szybkim i równym biciu serca? Tak proszę zobaczyć, tak jakby ono nagle szybko i równo biło?
Tak, w zasadzie to jest tak, że nie czuję tego serca i nagle ono zaczyna tak bum, bardzo intensywnie bić, tak jakby mi miało wyskoczyć tutaj z klatki piersiowej.
Rozumiem. A jak często pojawiają się takie epizody, myślę, nie wiem, raz na sześć miesięcy, raz na dwa miesiące, a może dwa razy na tydzień. Zechce Pani to jakoś przybliżyć.
Mm, Kilka razy w miesiącu.
Ale w, y, w przedziale jakimś czasowym, kiedy one się zaczęły?
I jak tak sobie myślę, to jak miałam 16 lat, to, to już to pierwszy raz pamiętam, że czułam, że czułam, że to serce tak kołacze.
Trochę czasu minęło, to przez y, początkowo te epizody były krótkie, częste, czy jak często występowało?
Mm, Raz na jakiś czas i trwały tak kilka sekund yy, i, i wtedy to, to pamiętam, że to tak wyglądało, że to było takie chwilowe.
To może inaczej. To kiedy w takim razie y, nasiliły się te epizody kołatania ponownie?
Mm, Jak miałam 27 lat, to, to się to znów pojawiło.
I wtedy one występowały jak często?
Dwa, trzy razy w miesiącu, tylko że już trwały dłużej wtedy.
Czyli zdecydowanie częściej i trwały dłużej, pani mówi.
Tak.
Y, Zechce pani opisać, y, ile trwały te epizody wtedy i ile trwał najdłuższy epizod?
E, Wtedy tak 5-15 minut takiego nieustającego e, kołatania, a no teraz to już dochodziły nawet do godziny.
Z informacji uzyskanej od pacjentki uzasadnione jest podejrzenie występowania u niej napadowego częstoskurczu jako przyczyny kołatania serca. Przemawia za tym opisany charakter kołatania serca jako odczucie szybkiego, intensywnego, regularnego bicia bądź kołatania serca, tak jakby serce chciało wyskoczyć z klatki piersiowej. Uwzględniając dodatkowo, że pacjent to kobieta, pierwsze kołatania serca pojawiły się w 16 roku życia, kołatania serca początkowo trwały kilka sekund, a po kilku latach stopniowo trwały dłużej, można roboczo podejrzewać napadowy częstoskurcz węzłowy, tzw. AVNRT, do różnicowania z częstoskurczem przedsionkowo-komorowym, zwanym AVRT, który jest typowy dla zespołu Wolffa-Parkinsona-White'a. Najmniej prawdopodobny tutaj, ale teoretycznie możliwy, jest częstoskurcz przedsionkowy.